Twoje.
Ale sorry widzowie, jak ktoś do mnie zadzwonił. To dla mnie, tak?
Tak. Ale musisz kupić coś.
Niepodrabiane?
Nie podrabiane prawdziwe.
Ej, dobra, to my idziemy do sklepu i tam się widzimy. Dobra, idziemy sobie. Mamy stówę od Janusza. Idziemy czegoś szukać.
Marcelowi 100 złotych, pokaż te 100 złotych.
Macie.
Prawdziwe, nie fikcyjne i może sobie kupić za to, co chce. Jest jedna rzecz, którą wybrałem, dzięki której może dostać plus 50 złotych.
No. Wiecie co wy nagrywać nie Dobra, Janusz się oddalił, więc my idziemy wybrać coś sobie za tą stówę. Mam pomysł. Dobra, może coś słodkiego. Aha. Dobra, to bierzemy sobie może... Hmm. Dobra, mam pomysł. Weźmiemy sobie to. Ile to? 2,99. Dobra. Mamy pierwszą rzecz. Ja tą stówę sobie schowam.
O, jesteś?
O, mam pierwszą rzecz.
Fajnie, tylko może wejść jakiś ten koszyk, bo...
A, plus jeden, dobra.
Dobra, to wracamy się po koszyk.
No dobra, widzimy się jak weźmy koszyk.
Jak już będziemy z koszykiem.
Dobra, mam już koszyk. Pierwsza rzecz w koszyku.
No, mamy właśnie pierwszą rzecz i szukamy.
Idziemy dalej.
Nie, to nie jest tam, to jest ostatnie.
Hmm.
Jeszcze szukamy co może.
Co tu można wziąć?
Oj, dobra, widzę, widzę. Widzę.
Może jeszcze to jest, ale nie, w sumie to będzie drogie. Dobra, może jakieś picie. Picie by mi się przydało.
Jeszcze nie szukasz tego, co wybrałem.
A dasz jakąś podpowiedź?
Y, No, powiem tyle, że e, to jest słone.
Słone.
No, no.
Hmm. Dobra, my bierzemy sobie tymbarka.
No, sobie wiesz.
Kurde, albo Sprite'a. Nie, nie do siebie.
Wyciągnąć ci? Wyciągnąć?
No, możesz mi wyciągnąć.
Mówię tyle, jesteśmy niedaleko tego.
Dobra, da, daj tego Sprite'a mi do koszyka. Idziemy dalej.
Ale widzowie stresik. To nie to oczywiście, jak sami wiecie. Tu są chipsy, tu są napoje takie niedaduki.
Słone, powiadasz. A pierwszą literę podasz?
Słone. Cy.
C, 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 C.
Czemu ja usłyszałam pieprzą?
C.
Co?
Co? Dobra. Dobra.
Y, Wy właściwie. A, a drugie słowo to z pierwsze.
Wy. Wzy, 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 wzy. Wzy, z, z.
I byliśmy, a przechodziliśmy przed nie, y, kilka.
No dobra, minutę temu obok tego.
Wzy, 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 wzy. Co? A do czego to służy? To jest jedzenie. Tak, to jest jedzenie.
Tak, tak.
Ale to jest takie... Opisz opakowanie może.
Takie, takie y, kwadratowe i żółte.
Kwadratowe i żółte.
Powinno ci bardzo, pod- bardzo podpowiedzieć.
Kwadratowe i żółte wzy?
I to jest chrupkie.
Czy chrupie?
Takie łamiące się.
Dobra, ja będę szukał, a jak wpadnę na jakiś pomysł, to wam pokażę.
Tu od początku.
Dobra, mam pomysł, co to może być. Czy to są jakieś chipsy?
E, dokładnie.
E, czyli mam podać nazwę.
Żywy.
E, wy- muszę je wziąć i kupić.
I kupić.
Żywy to jest łatwe.
Serio, masz nawet przed nosem.
No nie, przed nosem.
No dobra, no może nie przed nosem, ale blisko.
Wyzy.
O teraz przed nosem.
Wyzy.
Nie.
Nie, to inne.
Hmm. Hmm. Czy to są...
O, to kosztuje. Nie patrz na tutaj.
Wyzy, wyzy, wyzy. Jakieś jeszcze słowo?
No nie, tylko te, a ja po prostu to widzę zaraz.
E, Wyzy.
Nie, teraz to nie. To nie jest dobra kola, nie kupuj.
Hmm. Nie mam pojęcia.
Domin. Domin. To nie jest dobra kola, nie kupuj.
E, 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 Czy to są te chipsy?
Nie.
Tak!
<laughs> Wygrałem jeszcze dodatkowe 50 zł. Dobra, bierzemy je do koszyka.
Potem ci dam.
Masło z solą, tak?
A kupisz mi coś?
To miały być ziemniaki wiejskie, a nie masło z solą.
Ale?
Ale ziemniaki, wiejskie ziemniaki.
Dobra, to bierzemy to do koszyka.
Kupicie mi coś?
Dobra, widzowie, sorry, bo mi się ucięło, nie mogłem nagrywać, bo miałem za mało pamięci.
Dobra, dawaj 50 zla.
No za chwilę, na razie udało mi się
To dla ciebie.
Nie chcę mi się tu chodzić tam za kobietą.
zdobyć to, co o to mi chodziło. I ma dwie rzeczy i już. Teraz ja widzowie wyciągnę tylko pięć.
Ale to dla ciebie będzie.
No tak, ja sobie to zjem. Specjalnie, specjalnie to wy- wybrałem.
Dobra, to dawaj, to, to daj 50 zla.
Oto kolejne pieniądze.
A ty w domu ile jeszcze masz tego?
A dużo!
Janusz znalazł 450 zł.
Ja znalazłem jakieś 50 złotych.
A kupisz mi coś?
450.
No kupię, kupię. A mi też coś kupisz?
Dobra.
Tak.
Dobra, chodźcie towarzystwo, idziemy dalej. Możecie nie osaczać mnie.
Janek mi kupisz jakiegoś energetyka.
A wiem, oni mi no, ale to wtedy w Mirażu, bo w
No, dobra, szukaj, szukaj dalej.
A co jakoś jeszcze masz dla mnie zagadkę?
Mirażu.
Nie.
Dobra, jesteśmy w dziale z botanikami. Może płatki jakieś kupię.
Nie wiem, za to
Hmm.
Wiem, on je, on tata...
planowałem jedną zepsuć i drugiej za 10 złotych nie dodać, ale jednak nie.
Chodź. Chodźcie, weźmiemy sobie pączka.
Pączki.
Którego teraz? Jak weźmiesz opisem, to ci zabieram
Nie, nie biorę chipsów. Nie lubię. Oreo.
Oreo.
Powiadasz? Chyba weźmiemy. Patrzymasz, operator.
Trzymam. <laughs> Nagrywam z dwóch telefonów, widzowie.
Oreo.
Oreo.
Ja nie wiem jak to wziąć, czekaj, bo mi się ręce tam.
No, no. Dobra, lecimy. Pokaż to Oreo. Dobra, jest. Siedzi.
Oreo. Hop.
Jest.
Hop.
Zbieraj.
Please me. Dobra, idziemy szukać kolejnych rzeczy, zobaczymy się na następnych rzeczach. O, widzowie, mam. Chciałem tego spróbować. 4 złote.
A kupisz mi też?
Bierzemy smak mango.
No naprawdę, bierzesz to.
Bierzemy. Tak.
Super. Weź coś dla mnie.
Nigdy tego nie piłem. Dla ciebie masz już chipsy.
No ale ty mi się coś mać.
Dobra, to są te monstery nowe były.
No dobra, weź Monstera.
Dla ciebie.
Ale ja nie chcę tego.
Ale to Janusz.
Nie, to będzie Monster dla tej oto pani.
Ale ja nie chcę. Ja mam inne upodobnienia. To nie
Mm.
Dobra, to idziemy szukać dalej.
to jest...
Yy, dobra, mam kolejną rzecz.
Nie no, nie wierzę się jogurtu.
O, i wkrótce będę bana z walorem.
Nie, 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 nie biorę jogurtu. Chcę wziąć
Yy, Ej, dla mnie
takiego batona.
O, batonik.
weźcie to zwycięstwo.
I sobie we...
Takiego king batona.
Dobra, ja nagrywam.
Bierzemy.
Chińska
Ej, możemy wszystko system?
Idziemy po kolejną rzecz.
Lizak gwizdek.
Raz, dwa,
Trzy. Robimy imprezę u Janusza.
trzy.
Tyle tego jest.
Nie no.
Dobra widzowie, chciałem ta, to dla nas wystarczy.
Ale tego jest mało. Tutaj jest tylko sześć.
Chciałem zawsze to spróbować.
Kokosowe czy herbatowe zielone? Ej, ej, coś tu tam się dzieje.
Y, Herbatowe zielone, gdzie są? Pod tym. Tak?
To kosztuje 20 zł. Ja wolę ziel- zielona herbata jest super.
Weź o smaku maczy. No, o smaku maczy weź. Daj.
Pokaż, pokaż to, co jest przepyszne.
Macie.
To dla nas, to dla
Ja się...
Polecam.
nas wszystkich bierzemy.
No sobie potem
Idziemy dalej.
Jakby co, to ja się znam.
Dobra, mam kolejną rzecz.
Knoppers.
Mogę jeżyki?
Bierzemy tyle dla nas wszystkich.
Mogę jeżyki?
No chyba cię.
Tak. Bierzemy tyle dla nas wszystkich.
Biorę jeżyki.
Super.
1,89 groszy. Bierzemy.
Też.
Jednak się pomyliłem. 6,66.
Ja wziąłem jeżyki.
Jeszcze jeżyki.
Ja chyba się kusi
Ej, a ile to...
Hmm, fajne.
imprezę świętą.
Ile to kosztuje?
Nie polecam, nie polecam, to jest niedobre.
Niedobre?
Ale to smakuje.
No to nie.
Nie, to jest, ja nie nagrywam.
Dobra, bierzemy żelki. Raz, dwa. Trzy paczki. Dobra, na tym szwedzki stół, czy jak to tam się nazywa, musimy wziąć oczywiście picie. Oczywiście najtańsze w Biedronce.
Serków.
To?
No super.
Tak, Nestea, dokładnie.
Ej, teraz kubeczki trzeba, bo nie będzie jak tego pić.
Nestea. Nie, to jest Ice Tea.
Ej, kub- kubeczki trzeba wziąć.
Proszę. I, i idziemy szukać kubeczków.
Dobra. wi-
Ej, ej, panie, panie, co to sponsoruje jeszcze to?
E, co?
Dobra, idziemy już do kasy, podliczymy i zobaczymy.
Ej, co? Jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz.
Co jeszcze?
E, jakieś tutaj przy kasie coś weźmiemy.
A no, gumy jakieś może dorzucę. O, to weź.
Weź to. Dwie.
Dobra.
Albo nie, w sumie nas jest raz piątka, jeszcze trzy.
Chyba dokłada. Dokłada.
Każdemu po jednym.
Zakupy życia.
Dobra, wszystko i zaraz widzimy się z Paragonem. Uuu, fajne.
Bierę. Stać mnie to bierę.
Chyba się nie zmieści. Hmm, nie.
No kurde, no.
Pietro, ja to bierę, bo to 100
<laughs> Minecraft?
Ja mam takie majtek.
Dobra.
Ile to kosztuje?
To się nie zmieści. Wolę nie wiedzieć.
Ej, bo to...
O, 109 zł, to nie, nie.
A to nie.
E, nie.
Po pół godziny.
Dobra, widzimy się z Paragonem. Dobra, widzowie, mamy już nasze zakupy. Jedna torba, druga torba. Już wam pokazuję, ile zapłaciliśmy.
No, niecałe 100 złotych.
No, 96 macie wszystko.
Spodziewałem się, że będzie więcej. Od A do Z.
No.
Zrobimy jeszcze odcinek pewnie z tego, że pójdziemy do galerii handlowej.
No, może druga część będzie nie- niedługo. A my, a my idziemy znaleźć miejsce, gdzie możemy to zjeść i z tego
Galerii handlowej. I wtedy dajecie mi pieniądze.
Ale ta, się ruszamy do stronę.
też nagram odcinek. Nara widzowie, cześć!